Nie słuchałeś fabuły, to nie
Nie?
Witamy w kolonii.
wiesz.
Bo zagadałyście.
No, jest kurwa.
Jakby miał kurwa piach w ręku!
Jesteś nowym... No w kolonii, to kolonialcem.
Dick is coming. Z dupy!
Co, będziemy Krzyśka uczyć, jak Gothica grać? Czy robimy speedrun?
Tak, kurwa. Nie, uczymy downa.
Nie. Rób speedrun tam przez mur i przy orku przebiegnij.
Przy orku, przy tym jednym orku.
Tak, on tam stoi, jak cię jebnie, to umrzesz, a jak...
Ale jak wypijesz eliksir szybkości, który można łatwo gdzieś znaleźć, nie pamiętam gdzie, jak zapalisz
Nie.
W zamku można znaleźć.
blanta, to masz spowolniony czas i biegniesz szybciej, biegniesz normalnie, a wszyscy...
A, to tego nie wiedziałem.
No, chyba pizzę.
Ciśnij A, by iść do przodu.
A?
No.
A nie W?
<laughs> Nie.
A spójrz na klawiaturę!
No mówiłem, że pojebał klawiaturę.
A spójrz na klawiaturę! Wyjąłem plastik i poprzestawiałem klawisze, tak for fun, kurwa, żeby się zjebał.
A, to super, to super partia.
No wcisnął, kurwa.
Dałem mu tak jak Serious Sama i już mu nie przeszkadzało. Wszystkie klawisze mi powyciągał z klawiatury i kurwa pomieszał.
Ale wbiegł tam na pustynię i wołał tych chujów? A nie, to w innej... To w trójce chyba.
No, na pustyni wychodzi się w 1.1.4, kurwa, na pro, na Jebuskingu,
To w każdej. O.
Ale...
kurwa. Co ty wiesz, kurwa, o Herosach?
Ja z tobą już nie chcę grać w Heroesy, bo wiesz co?
Bo rozjebałbym cię.
Ty... Nie, ja bym cię rozjebał.
Ale odpalałeś tego save'a?
Nie, nie.
Odpalałeś go. Ja tak. <laughs> Odpalałem, patrzyłem, rozjebałbym cię, ja.
Nie.
Tak.
Wystarczy, że ja bym swoim...
Ale nie chciał kończyć, nie chciał kończyć, kurwa.
Nie, bo w to wierzę.
Ale wiesz dlaczego?
Jest save, kurwa. No.
Ja bym swoim głównym wrócił i on ma 8. level, a twój ma 5.
No jebać to, ale zaraz będzie miał ostrze Armagedonu.
No i co z tego?
Jak nie?
Ja chcę grać na ratusz, na Kapitol. To chcę grać.
A, no to jest chujowa kurwa.
Dlatego nie chcę z nim grać.
Kappa Gamer, kurwa, Kappa Gamer.
Ja chcę grać z normalne.
No a ja podszedłem
To co?
Patrz kurwa, jaki kur sołtys.
Pa, kurwa, kilofem.
Jaki kur.
O kurwa, on mnie zabił raz na filmie.
Zajarałem, kurwa.
<laughs> To był ten kur właśnie.
Ten skurwysyn.
No, zabił ci lamus, za którego jest 40 PD.
<laughs>
No, pedałów, pedałów.
Expa dla tych, co nie wiedzą, kurwa.
Jebać świnie!
Ty, bo ja przed świniami na początku się ucieka!
No ale nie przed młodym.
A nie, jednak.
Kurwa, uciekaj!
To świnia tylko.
Na pewno, ale na pewno.
A nie, to przed wilkami się spierdala.
No wilk to cię teraz?
Wilk jest dojebany, kurwa.
Wilk to cię zajebie jak świnie.
Paweł? Czy ty masz jakąś tam świnię?
Quick, quick.
<laughs>
Dzwonię po Dankie.
Dzwoń po danki, mam nową świnię.
<laughs> Gracias, gracias.
Robisz jak chrumka.
Za każdą jagodę robi gracias.
Sprzedajemy dodanki, jebany.
Ej.
I do... Kurwa, ten tu w całą mapę czyści, kurwa, od razu do obozu się idzie.
O.
Jakiego obozu?
Co ty chcesz do obozu wejść, kurwa, na 10. levelu?
No jak?
Od razu strażnik? Zjebało cię, kurwa, killer!
Ale do jakiego obozu?
Starego. Jest jeszcze nowy i obóz bractwa.
Chyba twojego starego obozu.
Do obozu i to i to, i kurwa.
No kurwa, kto w Gothica nie grał, nie ma głosu, kurwa.
A, to i to.
To jest symulator
Ta.
No Woodstock, dobra.
Woodstocku przecież.
No to ja tam na Woodstock wjeżdżam na dużym levelu.
No. Krzysiu już teraz rozumie. Idziemy znaleźć najlepszą tojkę, kurwa. Żeby dobrze balasa puścić.
Pamiętaj, że przy sekcie do Tojki daleko, ale mają dużo bagiennego ziela mają.
Ej, patrz.
Dużo ziela, ale do tojki daleko, kurwa. No.
Nie wiem.
Nie umi?
O kurwa, ale piksele.
Wow.
Co jak ja...
O super.
Stary, ty faktycznie znasz tu, kurwa, jakieś tajne przejścia.
Jak w Minecrafcie.
No i nie mów, że dobrze, że źle to odwzorowałem, kurwa, zwłaszcza tym gestem.
Ale mam... Nie, ty w filmie odwzorowałeś świetnie.
Ja jestem, kurwa, jestem wycięty z Gothica.
Ej.
Ja potrafię latać, pa.
O super.
Akrobatyka na pierwszym, kurwa, levelu.
Pa. Zobacz.
Jebany, ja nie wiedziałem o tym.
Latanie! Nie musisz się bać już, kurwa, wysokości.
Stary!
Nigdy w życiu.
A zawsze było na końcu to.
Jebać. KFC! Dawaj mięso.
To reklamę musisz wjebać. Kubełek, kurwa, kubełek.
Nie, to się wypika, bo nas nie sponsorują.
No to zrobimy kubełek K. Pip.
Widzisz, jakie to są amerykańskie, że kurwa nie dają im jedzenia na...
Nawet dialogi, dialogi. To jest gra oparta na dialogach. Leć w dialogi, leć w fabułę.
Nie dają im jedzenia na talerzu, tylko w kubeł im kurwa mordę kładą od razu, jak koniowi kurwa.
Kentucky.
Dobrze, gdzie jest Drizzt Do'Urden?
To dla czarna towarzysza.
To on jest w nowym obozie, to jest Gorn, bo jest czarny.
Ja czytałem książki, to tylko tyle wiem.
<laughs> Fuck. Jedyny czarny. Nie, Lee też był czarny. A tak.
Nie, Lee nie był czarny.
Lee nie był czarny?
A jest ten z młotem?
Nie, Lee nie był czarny. Ten, Saturas był czarny.
A jest ziomek z młotem?
Sarutas. Saturas. Sarutas.
Sarutas. Banan Prutas był czarny.
Ale z memu wiem, że on się nie liczy.
Pan Prut.
Ej, a jest ten z młotem?
Z młotem?
Który był z młotem?
Człowiek, któremu krasnolud młot zrobił.
Pamiętam, że tu jedno było przekminione i trzeba było tam, kurwa, dopiero jak docisnąłeś jakąś postać, to ci powiedziała, że jak walczysz, kurwa, z golemami, to na ogniowego, kurwa, lodowe pociski, na lodowego ogniowe, a na kamiennego młot.
Z książki. Serio?
A co w czwartym rozdziale?
Sam nie wiedziałeś?
No młota nie mogłem rozkminić.
Nie, bo to była tajemnica, nikt się nie mógł dostać od lat tam.
Tak.
A.
Nie rozmawiam z wami, lamusy.
Dlatego sześciolatki przechodzą to w pół godziny.
Tak.
No, dlatego my więcej.
Dlatego zacząłem, jak miałem 12, żeby, kurwa, nie zjebać.
Nie, w mieście dopiero.
A nie, nie, bo ten jest zacięty, to będzie ten schowaj tę broń.
Jakby w obozie. Nie, w obozie dopiero będzie schować. A nie, faktycznie.
No schowaj!
<laughs>
Speedrun wcale nie okłamany.
Nie, ale jakbyś ten poczekał przy nim, jak schowasz, to on czasem coś tam i bardzo kurwa dobrze. <laughs>
O Jezu, wszyscy w Polsce, cała Polska, wszyscy Słowianie grali w tą kurwa grę 100 lat temu.
Co sprawdzić? Ale weź nie pamiętam, kurwa, to było właśnie 100 lat temu, kurwa.
Dobra, to jego nie musimy zabić.
Rób te dialogi, kurwa.
To jest ważna postać, ten kopacz.
Nie, nie chodzi o to, żebyś nie mówił, bo se mów se, kurwa, co chcesz, tylko daj im też trochę pomówić, a ty ich przebijasz tak nagle.
A kto to jest? Ewa? Kopacz?
Tak, tu jest ta opcja, że przechodzisz na dwójce, nie działa. <laughs> Sprawdzane.
Ej, ja tu się przeskakuję przez jakiś mur i jesteś przy końcu gry.
A to w dwójce znowuż.
Tak, dokładnie.
To w dwójce znowuż.
Gdzie w dwójce przez mur?
Tutaj?
Na statek idziesz w dwójce i może być na końcu gry.
No to mówię, a nie tu.
Wchodzisz przez ten.
No to mówię, że w dwójce, kurwa.
Nie wolno.
Nie wolno. Nie wolno to robić.
Nie wolno to robić.
Ja chciałem w pewnym momencie zrobić kompilację Krzysia, jak mówi, nie wolno to robić.
I to by się nadało. Właśnie z tym to zmiksować.
Jakiś pedał mnie udaje?
Daj mi piwo.
Nie, ty udajesz pedała.
Co?
<laughs>
Nie, zaczekaj tu.
Nie, ty jesteś pedałem.
Mówi się gej.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Gdzie znajduje się jego twierdza?
Co znalazłem w plecaku? Wkładam rękę, a wyciągam z tym?
W ciągu dnia znajdziesz go pewnie przed świąt.
O, przed świątynią? Dziękuję.
Nie chcę nic słyszeć o magach ognia.
Do zobaczenia.
Jesteście banda pedofilii, kurwa, ten wasz kościół. Zobacz, patrz, jaki kościół se dojebali.
No i mają słońce nawet.
Jebani, kurwa.
A które magii są dobre? Wiatru?
Wiatru, dokładnie. W tej grze wiatru są najlepsi.
Ich nie ma.
Są, ci łysi.
To są kurwa wody.
Awatar?
Jak wodę, a guru to co są?
Sekta, kurwa.
Sekta, oni wiatrem napierdalają.
To są magowie od chmur.
Zostałem...
<laughs> Ściągają chmury i czarują.
Wszyscy... Magowie chmury.
Magowie chmury.
Smoke weed every day. Chcę nagrodę.
Przysyłam.
Wszyscy magowie wiatru nie żyją? Tu się zaczyna awatar.
No, <laughs> na zdrowie.
Zdrowaśki.
I teraz.
Kurwa, nie pluj covidem.
Różaniec wyczerpię, kurwa, przez ciebie.
No.
Tak to zdrowia nie wypije, na covida trzaśnie.
To ja wolę wypić zdrowie.
Właśnie szukam piwa.
No zejdź mi z drogi, pierdolony.
A moja siostra to mówiła o tym <laughs> od Golda.
<laughs> I to trzeba za...
I ja chciałbym sprostować, bo jej przyszło. <laughs>
<laughs> Twoja siostra nie wie, że jego siostrze przyszło.
Jak się nazywa to miasto? Co? Spokojnie.
Opuść tę ziemię.
W tych czasach na nikim nie można polegać.
Tę broń.
Schowaj tę broń.
Łapy precz, śmieciu.
O kurwa.
Dawaj rzeczy mi.
Szmatławcu, bij się!
Zajebią cię, zajebią cię.
Ała!
Dobijecie, czy nie?
No.
Nie no co ty.
No.
Nie zrozumie, co to gender.
A potem mu znowu padnę.
Coś znowu kradłeś?
Nie obrazisz się chyba, jeśli pożyczę trochę twojej rudy.
No a bierz ile chcesz, stary.
Znowu kradłeś?
To jakbym miał akurat 50 groszy w portfelu, mnie okradali się, cieszyli za każdym razem. Jak...
Ja tylko trochę, wezmę 25, dobra?
Bisz.
Nic nie rozumie w to.
Bo on tak chaotycznie.
Mówicie po innym języku?
Biorę rzeczy.
To jest kek?
O, bojowy najlepszy.
W?
Kek, no. To jest Pepe.
Ale ty masz wystarczającą ilość siły, żeby tym mieczem kurwa machać?
On idzie to sprzedać.
No mam.
Nie obrazisz się chyba, jeśli pożyczę trochę twojej rudy.
Wziąłem pierścień od magów ognia.
A co on dawał siłę?
W nagrodę. Plus 5 siły.
Ale wyzwałeś ich.
A miecz sędziego sięgnie? Miecz sędziego to...
Miecz bojowy nawet.
Ta.
No.
Już nie pamiętam tych statów, kurwa.
No zaraz ci pokażę.
Dawaj, dawaj, dawaj 20.
Nic mu nie pokazuj, tylko przejdź to jak najszybciej.
Dawaj, again, again.
Again!
Masz 17 minut jeszcze.
Nic, kurwa.
Zamknij ryj. Kurwa, no ostatni mi dali zabrać.
Ale już jeden masz, na chuj ci trzy.
Gdzie oni kurwa kampili?
Nie obrazisz się chyba, jeśli pożyczę
Chyba że chcesz je
Ja
trochę
sprzedawać i
sprzedawać chcę je.
twojej rudy.
fajmić grudki.
Pewnie, że chcę sprzedawać. Muszę sobie kupić spodnie kopacza.
<laughs>
Co chodzi?
Żeby mi nie dziobały kurwa kury.
A, żeby kury się nie dziobały.
No.
Dobra, wstawaj, mordo, udawałeś. Wstawaj, wstawaj, chuja nie udawaj.
Idź do obozu sekty, kurwa, tam jest fajnie.
My name is Najman.
Wstałeś, wstałeś, chuja udawałeś.
Kurwa!
Pożałujesz!
No to pół godziny będziesz robił dłużej niż speedrun.
Nie obrazisz się chyba, jeśli pożyczę trochę twojej rudy.
No nie. Okej.
Życie.
Czy masz tam rudę?
Nie mam. <laughs>
A blondynki?
<laughs> Brunetek też zabrakło. Ale reszta płci istnieje.
Czarni ich nie chcą, bo to są Niemcy wszystko.
Ej.
To wszystko są Niemcy, to rasiści, kurwa.
Ej, Andrzej, szachmat.
Cyganów.
Nie istnieją tylko dwie płcie, bo są jeszcze blondynki, rude i brunetki.
<laughs>
To idę płucie.
I co, kurwa?
Nie obrazisz się chyba, jeśli pożyczę trochę twojej rudy.
Nic nie ma! Odpierdol się!
Dobra, mamy to. I teraz patrz.
Musisz uważać na to, co mówisz przy opcji. Kurwa, grałem w tą grę, a nic się nie nauczyłem.
Zobacz, miecz bojowy, tylko 13, kurwa, i już mam.
O ty pizdu, 33 obrażenia.
A czy miecz bojowy to jest dobry?
Ty jebako.
Jest elegancki jak na początek.
Na kurwa takiego frajera, co nie umie jednoręczną bronią na początku, jest zajebisty.
No zobacz.
A na smoka?
Chodzę jak sołtys.
Na smoka?
Na smoka to kartofle.
A w Minecrafcie łóżka.
Tak, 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 łóżkami się napierdala smoki, kurwa, to jest pojebane.
Mhm.
Bo łóżka są z innego wszechświata, a jak coś z innego wszechświata wrzucić do tego wszechświata, to wybucha i zadaje damage.
A fuck, to w prawo powinienem, a nie w lewo.
Nie, to chodzi o to, żebyś nie mógł mieć w tym świecie respawna.
Fuck. Fucking.
Jak chcesz skorzystać z łóżka, to ono wybucha i powinno cię zabijać.
A zabija kurwa smoka.
No jak ktoś potrafi wykorzystać.
No wiem, bo Maxi kurwa napierdala te smoki jak kurwa... Jak gęsi jego prababka kurwa na polu.
Najgorsze smoki to są w Skyrimie, kurwa.
Ale nie jak ten, ale nie jak Geralt z Rivii.
Ja nie napierdala.
No w Wiedźminie masz smoka takiego, że kurwa cię po prostu musisz...
No. Wywerna.
Znaczy...
Nie Rivera, smok był w dwójce.
Smok... Wiedźmin nie lubi zabijać smoków i tyle.
No.
Nie lubi, bo nie umie, kurwa, nawet.
Jak nie umie?
Ledwo zabijasz tego smoka w dwójce.
A wszyscy, ja nie oglądałem.
Krasnoludy dobrze zabijają smoka.
<laughs> On kurwa nie lubi.
Nawet w Hobbicie krasnoludy zabijały smoka, nie?
Czwartym, kurwa.
Slayery kurwa.
No ale mimo wszystko.
Oj, bujaj się.
Nawet w Warhammerze kurwa, jak masz krasnoludy, to generalnie kurwa wszystko.
Właśnie smok to powinien być, kurwa, smok, a nie jakaś, kurwa, pipka cipka.
Nie, zaraz.
Ale jakby zaczniecie Total War'a, Warhammera, to nie zaczynajcie od krasnoludów, bo kurwa nie nauczycie się grać i włączycie czymkolwiek innym i przegracie.
Stop. Stop, ale w Wiedźminie były rębajła, krasnoludy, które miały wiele smoków na swoim koncie.
No dobrze, ale nie jeden na jeden jak Geralt.
Mówisz o...
Zygfryd, no.
No tak, ale to tak samo.
Nie jeden na jeden, oni kurwa strategicznie podchodzili do tego, no.
No nie, no ten, no taktyka.
A rębajły to nie były...
Bo ja mówię o takim klasycznym zabijaniu smoka.
A rębajły to nie były krasnoludy. Krasnoludy to były od Jarpena.
Jeden na jeden.
Jerpen Zygfryd, no.
A rębajły to były kurwa ekipa ludzi. Trzech ludzi, rębajły.
Były, no, oko, coś tam, kurwa, dupa.
I oni też mieli smoki na swoim koncie.
Pokaż mu swoje towary.
Dawaj całą rudę.
O, teraz będzie cięcie i w postprodukcji Paweł pokaże penis do kamery.
Tu ten handel był pojebany, trzeba było kurwa kombinować te.
A jak? Penis
Ale
Co ty mu kupujesz?
zawsze dobry.
cudzy, bo się wstydzi swojego.
Co kupujesz?
Nie wstydzę się swojego.
To nie pokażesz.
Mały, ale wariat.
So please Sarapakara. Okay, thank you.